Hejcia miśki, dzisiaj robimy reading vlog. Więc tak, mamy puffy włosy i dzisiaj czytamy. Pierwszy segment czytałam sobie dzisiaj rano, jak się obudziłam, bo fajnie jest poczytać sobie w łóżku, ja to osobiście uwielbiam. Aż postawię was na chwilę. Mamy nasz nieśmiertelny kadr. A więc tak. Czytam sobie aktualnie reportaż Olgi Gitkiewicz, Nie zdążę. On był popularny tak w 22, jak wyszedł, i 23 roku. I wtedy go kupiłam i dalej go nie przeczytałam, więc czytam go teraz i powiem wam, że bardzo się cieszę, bo naprawdę jest spoko. Bo on opowiada o wykluczeniu komunikacyjnym, o tym, że busy nie istnieją, a jak istnieją, to są w złych warunkach, o tym, że warto w kolej i żeby była z powrotem kolej, tak banger, więc fajnie, że tutaj budują na chabówkę, tak. Ale podsumowując, zaczęłam sobie dzisiaj rano, jak się obudziłam, to byłam mniej więcej na 64 stronie, bo sprawdzałam i teraz jestem na 88. Tak. I idę teraz czytać, bo mam ogromną ochotę, bo jest jeszcze przed obiadem, rzeczy na obiad są ogarnięte, gotują się, także idę poczytać na chwilę. Dobra, mamy update sytuacji, 15:08. Outfit change wleciał, bo było mi za gorąco w tamtym swetrze, plus ogarnianie jedzenia, więc żeby nie ubrudzić ładnego swetra, to jakby koszulka po domu jest w tragicznym stanie. Ale update, jesteśmy na stronie 104, kolejny rozdział, monolog czwarty, w którym chodzi o mental. Bo wszedł tutaj powoli taki trochę temat, że samochód już nie pełni funkcji czysto transportowej, ale też taką społeczną i ogólnie transport, nie? W sensie, że tu daje na przykład pani, że siedzimy na przystankach nie żeby czekać na autobus, tylko żeby porozmawiać z ludźmi, poznać kogoś. Ja jako, że jestem z miasta i komunikacja tu nie jest tak tragiczna, to nie reluję do tego, ale tutaj jest opowiedziane o wsiach i że na wsiach tak może być, gdzie po prostu busy i tak nie jeżdżą, więc można siedzieć i pogadać albo poczekać razem na busy. Ja w sumie jak czekam chwilę, to też zagaduję do ludzi, z którymi siedzę czasem. Jeżeli nie mam co robić, albo jeżeli nie wydają się tacy, że nie pogadają, tylko wydają się tacy pozytywni. Ale dobra, czytam dalej, bo ciekawe. Miśki, wleciał kolejny outfit change because I was bored. Czekajcie, pokażę wam. Nieśmiertelne różne skarpetki. Także tak, jest po 17, filmik wszedł na kanał, bo zmontowany został, miniaturka zrobiona, wszystko klasa. I szczerze, tak mi się nie chciało czytać, bo byłam tak zmęczona bez powodu, I don't know. Ale przeczytałam trochę. Jesteśmy na stronie 109.
Także idzie jakoś, idzie jakoś. Zastanawiam się natomiast nad tym, czy nie stawić tutaj jakichś Harry Potterowych kurczepelek dekoracji, bo tutaj by mi siadł ten taki, wiecie, ten taki sznurek, jaki miałam na tle, jak byłam na dole, jak byłam młodsza, z takimi insygniami śmierci. On był mega cool, ale szukałam i go nie mam, więc musiałabym zrobić, także filmik z Harry Potterowych DIY-ów, dekoracji naściennych tego typu. Nie wiem, jeszcze nie wiem. Zrobiło się mega słońce, więc dlatego wleciał outfit change, ale teraz jest z powrotem tak całkiem normalnie. I I don't know, znowu jestem głodna, chyba idę jeść, a potem idę czytać na zewnątrz, bo trochę powietrza by się przydało, tak. Update sytuacji na łonie natury. Wieje, więc pewnie mnie gorzej słyszycie, ale jak słychać, koszą, wiercą, ale atmosfera jest bardzo przyjemna. Jestem na stronie 126 i mega się wkręcam, tak szczerze. W sensie, powiem wam tak, jest dużo jechania po pociągach. To jest na zasadzie takiej, że pociągi, kolej jest wspaniała, proszę więcej kolei, bo samochodoza jest zła, ale z drugiej strony, ach, to PKP, jak oni mogą. Także <laughs> nie wiem, świetnie się bawię, ale jak dla mnie jest za dużo tego jechania po PKP. W sensie inaczej, ja rozumiem, że to jest zabieg, tutaj artystyczny zabieg, plus ta książka jest z 22 roku i faktycznie tu są opisywane historie na przykład z 2010 w grudniu, że się pociągi wysypały i to tak fest, typu ludzie czekali po parę godzin, część pociągów przymarzło i tego typu rzeczy. I że później było wystosowane, były przeprosiny i później, że 4 lata później też była jakaś taka akcja. Ale przytoczyła też jakąś sytuację pani Olga z 2019 roku, też o takich właśnie dzikich opóźnieniach. Ogólnie jest bardzo takiego narzekania na opóźnienia i tego typu usterki i że szlag ludzi trafia, jak słyszą, za utrudnienia przepraszamy, za opóźnienia przepraszamy, za niedogodności przepraszamy. Rozumiem punkt, ale już trochę dużo tego jechania, a kolej dużo się poprawiła, mam wrażenie. W sensie, inaczej, ja nie jeździłam, jak byłam młodsza dużo, no bo było tylko retro, którym ja jeździłam, a tak to pociągiem prawie w ogóle nie jeździłam. Pierwszy raz chyba pociągiem jechałam, nie wiem jak miałam. Nawet nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale teraz na przykład jeżdżę relatywnie częściej, na pewno częściej i wiem, że jest spoko, nie? Jakby Ja nie mam nic do zarzucenia kolei, ja jestem osobiście fanem I love PKP tego <laughs> typu. Ale wracając do książki, spoko, dowiaduję się naprawdę nowych rzeczy, więc naprawdę nie mam nic przeciwko, polecajka fest, ale naprawdę strasznie jadą po wszystkim. Najpierw było jechanie po samochodach, potem było jechanie po wsiobusach i ogólnie busach i o tym, że ich nie ma, a teraz jest jechanie po pociągach, że się spóźniają i ich nie ma. Zobaczę, na czym się będzie kończyć ta książka, o czym będziemy jeszcze jechać. Było mówienie o tym, że piesi top i rowery top, ale było jechanie, że nie powinno, że starsi ludzie na przykład nie muszą jeździć na rowerach. Była taka sytuacja przytoczona, że jakaś staruszka jeździła sobie do sklepu na rowerze i punkt jest taki, że no nie musiałaby, gdyby był wsiobus, tak? No, tyle chciałam powiedzieć. Macie więcej update'a z tej książki <laughs> dzięki temu. Dobra, idę czytać dalej. Bye! Dobra, strona 159, wróciłam do domu, bo się zrobiło trochę chłodno, a słońce ładnie zaczęło świecić. Idę zjeść chyba sobie jakiegoś owocka, bo jest koło 19 i chyba idę się potem myć. I jeszcze nie spanko, bo trochę poczytam, ale potem spanko, także tak, to za chwilę. A oficjalnie po kolacji 19:20, 20, miałam powiedzieć 28, ale 19:20 i obejrzałam z dziadkiem 1 z 10. Czekajcie, sprawdzam tylko strony. Jestem na stronie 160 dalej. Ale obejrzałam z dziadkiem 1 z 10 i Jesus Christ. Nina Dybuła, idolka, idołelka. Odkąd zaczęłam oglądać, zaczęłam ci kibicować, także gratki. 121 punktów ma misia, 8. miejsce ex aequo z 7, ale klasa, klasa. Szczerze, idolka, idolka. Dostała pytanie o Shreka, więc tym bardziej idolka. Tak. I ja na przykład nie wiedziałam, że Tesla jest jednostką SI indukcji magnetycznej, bo nie pamiętam takich rzeczy, ale teraz już wiem. Ale też bym nie wiedziała, także don't worry, misia, wygrałaś, S <laughs> jest idolka, idolka, tak szczerze. Dobra, idę czytać dalej. Umyję zęby, mam tu chyba płatka. No, o fujka, mam tu płatka. Ble, ble, ble. Idę umyć zęby, czytam, a potem się żegnamy. Mi się niestety, czajcie to, niestety się żegnamy. Sorry za to. Sytuację. Kręcam się dalej jak 150, ale przyszedł wujek i powiedział, że możemy jechać do sklepu, także jedziemy do sklepu. Jedzenie.
Bo już się robi ciemno i kończmy tego vloga. A więc tak, książka dzisiaj została przeczytana do strony 164. Możecie sobie tu zobaczyć, pięknie jest. Wkręciłam się ogromnie, więc polecam, bardzo fajna książka do przeczytania. I tak, ale wam jeszcze powiem, może jeszcze będę dzisiaj czytać wieczorem, pewnie tak, przed pójściem spać, ale byliśmy w sklepie i słuchajcie, patrzcie to! <laughs> Zdjęcie było widać na Instagramie na relacji, ale widzicie tego Stitcha? Patrzcie, no spotkałam Stitcha i byłam jak omega, świetny Stitch i tak, i chciałam wam powiedzieć to i to tyle. A więc tak, i wracam z boju, z misji po jedzenie z <laughs> zozolami i harbuzem, także będziemy jeść arbuza. Ale tak, ja idę się zająć wypakowywaniem do reszty zakupów, bo już wypakowałam większość, ale mam ochotę na arbuza, więc będę jeść arbuza. I tak, i mi się pisze kolorowe. Jeżeli ten vlog, ten reading vlog wam się podobał i chcecie więcej takiego kontentu, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Moment na poprawienie włosów. Tutaj możecie zasubskrybować, tutaj macie film, który YouTube poleca z mojego kanału specjalnie do waszych preferencji oglądania. Także jak wam się podobało, miśki, to trzymcie się. Jak wam się nie podobało, to też się trzymcie i pamiętajcie, że życie jest piękne i że jesteście super.